Witam. Teraz taki krótki meldunek National Geographica z pięknego zakątka Mazur, który nazywa się Stara Aleja Dębowa, a znajdujemy się niedaleko portu Sztynort i jeziora Sztynorckiego. Jezioro Sztynorckie jest w tej chwili po tej stronie, na północ od nas. Ja teraz idę na wschód i przede mną będzie za chwilę kanał, taki północ-południe, którym się na jezioro Sztynorckie z Dargina wpływa. Ale tu właśnie znajduje się taka niezwykle urokliwa aleja, Stara Aleja Dębowa. No i rzeczywiście i piękne ptaszki. Mam nadzieję, że słychać. No i piękna okolica. Poza cieniem jest niesamowita hica, czyli klara. Ale tu jest przepięknie. Słychać?